Witam wszystkim w kolejnym moim opowiadaniu. Mianowicie teraz troszkę powiem Wam o besie, co zmieniliśmy, co zaczęliśmy naprawiać, ogólnie co przed nami jeszcze do naprawienia jest. A mianowicie, jak widać, stoi tutaj cały B S-ik. Tak jak widać od razu z daleka, co pierwsze rzuca się w oczy, to jest wymienione ogumienie. Powiem teraz, teraz troszkę o ogumieniu, czyli tak koła założone zostały sześćset na sześćdziesiąt pięć na trzydzieści cztery. Tu już Wam pokazuję, jak to wygląda. Felgi pochodzą z, kombajn, z ciągnika dokładnie Z T trzysta dwadzieścia trzy, tylko są troszkę odwrotną stroną. Założone opony sześćset. Kupiliśmy na razie takie opony, jak tu wygląda w takim, w takim dosyć stanie, po prostu na próbę, jak to będzie się zgrywało. No prezentuje się całkiem, całkiem no nieźle. Niektórzy piszą, że na oryginalnych lepiej wygląda, ale w oryginalnych była malutka taka felga, tak to śmiesznie troszkę przy tym kombajnie wyglądało. Tak samo tylne koło. Tylne koło w tej chwili to jest dwadzieścia dwa i pół cala. Dokładny rozmiar to jest czterysta na pięćdziesiąt pięć na dwadzieścia dwa i pół. Jest to felga z ciężarówki delikatnie przerobiona, czyli środek jest wypalony i nowe środki powstawiane. W B S-ach były dwa rodzaje tylnych piast, ośmio i sześciośrubowe. Także tutaj tak to wygląda. Widać spaw, gdzie to było wszystko przerobione. Idziemy pomalutku sobie dalej. Nie wiem, czy ktoś widział B S-a. W B S-ie znajdują się akumulatory nad lewym tylnym kołem. Włącznik prądu tu ma już ten elektroniczny, wiadomo, z klawisza. Chłodnica oleju hydraulicznego. Kto nie wie, to jest kombajn, nie powiem, że rotorowy, tylko zamiast wytrząsaczy tradycyjnych ma obrotowe wytrząsacze. Mówią na to różni, niektórzy rotory poprzeczne, ale to nie jest tak do końca. To, to jest dosłownie klawisz obrotowy. To są odrzutniki, separator i bęben młócarni tradycyjny. Tu jest z tyłu piastka. Podejdziemy teraz do przodu. Tu pod drabinka, którą dorobiliśmy sami. Po prostu oryginalna była troszkę pogięta, nie dało się tego tak zrobić, to po prostu kawałek blachy i wygięliśmy nową e, drabinkę. E, w moim besie znajduje się rozdzielacz hydrauliczny. Tutaj podniosę troszkę schodki. Jest to e, rozdzielacz już e, boschowski na elektrozaworach.
Jest on usytuowany pod e, schodkami, dlatego jest dosyć niego, niego fajne dojście. Robiliśmy akurat, uszczelnialiśmy go, bo ciekł z niego olej. Dosłownie tu trzeba tylko podokręcać, e, krótce wróciło do normy. E, kombajn ten posiada jeszcze, jak pokażę wam, tu gdzie mam podajnik. E, tu jest puszka elektryczna. E, jest tutaj zaczepianie typu New Holland Case do e, headera, dosłownie nie na kółach, tak jak stary Bizon czy stary B S, tylko na łożu, dlatego że on ma poziomowanie headera. Łatwo to poznać, ponieważ znajdują się tutaj siłowniki hydrauliczne. Podejdziemy teraz e, do tyłu kombajnu. No co mogę tu powiedzieć z tyłu, jak z tyłu w kombajnie sieczkarnia znajduje się tutaj. Może pokażę wam w środku, jak to wygląda. O, tu mamy sita. Z przodu jest podsiewacz, sito kaskadowe, sito górne. E, u góry nie ma wytrząsaczy, tylko jest ten podsiewacz, taka wanna na e, targańcach. Jest to do e, zsypywania e, ziarna, które resztę w razie czego nie domłoty, ziarno leci e, z tych wytrząsaczy obrotowych. Tu nie wiem, czy tak zobaczymy, ale tam w szczelinie widać. O, ostatni jest, widać e, wytrząsacz obrotowy. To jest ostatnia szyba, która rzuca do sieczkarni. Tu mamy z tyłu, jest taka siatka dana, czujnik straty ziarna. Tu jest korba do regulacji szczeliny tych pięciu e, klepisk pod, pod tymi wytrząsaczami. W tej chwili przeszedłem do lewej strony. Lewa strona kombajnu, tu już wam pokażę. Czyli mamy taką koło młocarni. Odrzutnika od razu tu jest na osi separatora i tam dalej są już bębny domłacające. Tu jest domłacacz, nie ma tak jak tradycyjny bizon drugie zaklepisko, tylko ma bębenek domłacający, tak jak to miała pięćset siedemnaście i rzuca to na tył podsiewacza. Tu mamy wialnię pod spodem. Eee, tu jest regulacja wialni. Taka sama regulacja jest do była do młocarni. Eee, był zanik prądu, ale po przeglądzie instalacji znalazło się malutką ustereczkę. Silnik jest, tylko wystarczyło przykręcić. Miałem to dzisiaj zrobić, ale zapomniałem <laughs> o tym. No, także teraz e, tak zobaczymy, ten pokażę wam bok.
Tu jest bęben odrzucający zanieczyszczenia wszystkie. Kabina. Znajdujemy się teraz na górze kombajnu. E, troszkę pokażę Wam, jak to tutaj wygląda. Otóż stoję w tej chwili na schodkach e, na wejściu do kombajnu. Jak widać, tu mamy dosyć sporo miejsca. E, po lewej naszej stronie od razu co się tam znajduje, rzuca w oczy, to jest filtr powietrza, to jest otwór do wymiany filtra. E, tu jest filtr do, na górze, tu jest ten wstępny powietrza, zbiornik oleju hydraulicznego, filtry i na środku silnik S W sześćset osiemdziesiąt turbo. Silnik już nie jest w nim oryginalny, jest po wymianie, ponieważ oryginalny wystawił dosłownie kopytko sobie. No, ostatnio co zrobiliśmy w hydraulice, to był uszczelniany cały pompa hydrostatyczna. Ciekł z niej olej dosyć sporo, ale dosłownie to jest kilkanaście minut. E, wykręciło się odpowiednie zawory, wymieniło o-ringi za pięć złotych dosłownie i pompa hydrostatyczna e, została e, naprawiona. Tu przy silniku znajduje się jeszcze e, co? Alternator, pod spodu jeden jest o, pompa e, klimatyzacji, całe też zawory klimatyzacji, osuszacze, e, chłodnica dosyć spora tych rozmiarów tu się znajduje. Wentylatora nie ma tradycyjnie przy silniku do chłodnicy, tylko jest napędzany paskiem od drugiej strony. Żeby dostać się ogólnie do chłodnicy, do czyszczenia, musimy tutaj gumy odczepić. O, w taki to sposób. I cały ten kosz sitowy jakoś to się... O! I to się tutaj otwiera. Tu wtedy możemy jeszcze sobie spinki pod, otwierać sobie spineczki i do całego bębna mamy e, do chłodnicy ładne dojście. Tu mamy dwie chłodnice, chłodnica klimatyzacji i chłodnica wody. Także tak to w tej chwili wygląda. No to zamkniemy i to wszystko. Co mamy dalej? Zbiornik zbożowy. Zbiornik zbożowy w tym kombajnie nie jest taki wcale mały, jak na polską myśl techniczną. Myślę, że postarali się w końcu Tam mamy okienko z kabiny, a poniżej, gdzie ten rynienka idzie, tam jest klapeczka, gdzie możemy pobrać próbę ziarna. Tym korytkiem ziarno się sypuje ze ślimaka i tam prosto do okienka możemy sobie zrobić próbę. Zbiornik pojemności cztery i pół tony. Klapy podnoszone, bardzo lekko się podnoszą dzięki tym sprężynom na górze, które nam pomagają. Czujnik membranowy do załączania koguta z regulacją, na ile procent tyle można się zbiornika załączyć. Pokażę wam tutaj w całej okazałości zbiornik. Na dole jest ślimak, przekładnia, w dół do rury wysypu. Jesteśmy teraz w kabinie kombajnu. Jest to kombajna już, kabina już białe, biała, w białowym, białym malowaniu, posiadające klimatyzację, konwekta, komputer L H. To ponoć jest to taki sam komputer jak w pięćset dwadzieścia siedem kombajnach. No jest to wszystko sprawne. Posiada również kombajn układ aktywnego kopiowania terenu. Tu Wam pokazuję, gdzie jest ten schemat. Wszystko jest sprawne, działające. Joystick do sterowania, czyli mamy w joysticku taką podnoszenie, opuszczanie headera, motowidła, góra, dół. Tu jest do przechyłu ręcznego headera i u dołu jest guzik na najmniejszy palec. Jest to do właśnie aktywnego kopiowania. Jeśli mamy do góry podniesiony, wystarczy, jeśli mamy ustawione wysokość uszenia, tylko naciskamy guziczek i on wraca nam do żądanego, do żądanej wysokości. Tutaj mamy w kombajnie takie kontroleczki różne, jak w domu, do silnika, do załączania jakichś tam do lewych obrotów mocarni, do rury wysypu, kogut, światła, hamulec ręczny, zapchanie filtra, olej, kierunkowskazy, włącznik kierunkowskazów, yy, dźwięk, to jest do obrotów yy, mocarni i wiatru. Tu tym guziczkiem to jest tylko zegar zmienia, po prostu miałem obroty inne, otwieranie rury, yy, lewe obroty, nagarniacze, prędkość motowideł w tej chwili jest na zero. No i załączanie świateł, włącznik masy, wyłącznik masy awaryjne. O, światła, widać, mruga, działają. Gaz, dźwignia gazu, obrotów silnika. Dalej gaszenie silnika. I mamy tak samo z tyłu dźwignię biegów. Jest to skrzynia trzybiegowa i do skrzyni biegów wiadomo, hydrostat i mamy przód i tył, pedał hamulca, wiadomo, że hamulce są hydrauliczne. E, co jest ciekawego, e, dźwignia, można sobie kierownicę regulować w różnych pozycjach.
Na górnym panelu co jeszcze Wam mogę pokazać? Włączanie wycieraczki, świateł wysypu rury, świateł przednich halogenów, klimatyzacja i nawiew, nawiew. No tutaj się po prostu coś trzeba gałeczki kawałek założyć, bo nie ma pokrętła. Tu mamy klimatyzację. Lampka wiadomo. No i co poza tym tu jeszcze mogę Wam pokazać? Z lewej strony kabiny znajduje się to, co Wam wcześniej mówiłem, a mianowicie okienko do zbiornika. Tu widzimy cały zbiornik. Poniżej tego znajdują się wszystkie dźwignie do załączania mechanizmów, czyli hamulec ręczny, przystawka, wysypywanie i załączanie młocarni. No i tu w tym miejscu znajduje się okienko, o którym wspominałem. Tam widać u góry, widać te korytko, nie wiem, czy to teraz będzie tak widać, bo słońce świeci. O, jest to korytko, gdzie spada ziarno i tu sobie podkładamy miernik i możemy sobie wziąć ziarna, żeby wilgotność jego e, sprawdzić. Co mogę Wam powiedzieć jeszcze o kombajnie? E, może przejdziemy jeszcze do jednej rzeczy, Wam nie pokazałem. Header jest nakryty, ale został w nim zamontowany właśnie już e, stół do rzepaku. E, stół do rzepaku posiada też Schumacher taki napęd. Także e, tutaj wygląda tak, że stół jest oryginalny, płocki e, stół. Jesteśmy na etapie właśnie montażu kosy e, i regulacji. Parę bagnetów pójdzie do wymiany. Także stół jest oryginalny, bardzo ładnie zachodzi, dobry, fajny montaż. E, Bagnety są u dołu, wszystkie będą pochowane, także jakoś to tam nie robi. Jakoś ten troszkę jest pordzewiały, wiadomo, stał na trawie, ale e, weźmiemy troszkę po prostu po pierwszych żniwach, nie będziemy dołu malować, tylko przetrze się trochę ościernie i dopiero wtedy za niego położymy lakier.